When it's just you, well, times can be tough. When there's no one there to catch.
Cześć wszystkim, z tej strony Kamil z kanału Encyklopedia Kryptowalut. Witam Was wszystkich serdecznie w dzisiejszym materiale. Dzisiaj mam gościa, twórcę projektu Cookie trzy, Filip Wielanier. Cześć.
Cześć Kamil, miło mi.
Miło mi również Cię powitać tutaj. Z racji tego, że jesteś pierwszy raz na moim kanale, jakbyś powiedział na początku, zanim przejdziemy do Cookie trzy, do tego, co technologię, jaką technologię tworzycie, żebyś powiedział parę słów o sobie, skąd w ogóle Twoje wejście w świat kryptowalut, skąd tutaj się znalazłeś?
Jasne. Przede wszystkim dziękuję za zaproszenie. Cześć wszystkim. Miło gościć tutaj na waszym kanale wspólnie. Jeśli chodzi o moją historię z krypto, to zaczęło się to w dwa tysiące siedemnastym roku, pod koniec, niestety, czy już pod koniec bańki, dwie bańki temu, kiedy już wchodziłem w pierwsze moje <laughs> longi na Bitcoinie, więc pierwsze zarobione, pierwsze stracone pieniądze, no i tak się to zaczęło, więc dużo tradowałem, dużo analizowałem projektów, czytałem white paperów, równolegle pracując normalnie sobie i budując swoją karierę zawodową, głównie w I T i w marketingu digitalowym.
Dwie bańki temu. Mhm.
E, pracowałem w Deloitte Digital, w kilku bankach, startupach, e, marketingowych, a pod koniec dwa tysiące dwudziestego pierwszego założyłem wspólnie z moim wspólnikiem, e, Cookie trzy.
Mhm.
E, no i tak się zaczęła już ta przygoda bardziej przedsiębiorczo-founderska z rynkiem krypto.
Okej. Ja tak zauważyłem, że ludzie, którzy zaczynali dwa siedemnaście, właśnie dwa dwadzieścia jeden stwierdzili, że okej, nie udało się zarobić na rynku, zaróbmy może na technologii. I później dopiero na tej hossie widzę, że bardzo dużo osób zaczęło budować jakieś projekty. Ty przeskoczyłeś, widzę, jedną hossę faktycznie, jakby jeden ten cykl i zacząłeś szybciej tworzyć. Skąd w ogóle pomysł, żeby tworzyć swój własny projekt? No bo analizując te projekty, widzisz, ile to kosztuje pracy, ile to czasu trzeba włożyć, żeby cokolwiek stworzyć, a nie ma gwarancji oczywiście, że to wyjdzie, tak?
Tak. Przede wszystkim myślę, że z takiego, z takiej wewnętrznej motywacji i przekonania, że ten rynek, e, z nami pozostanie na długo. Tak naprawdę, e, będąc zupełnie szczerym, ja w dwa tysiące dziewiętnastym, dwudziestym bardzo zwątpiłem, że, że rynek to będzie coś, co na, co na długo z nami zostanie, tylko że bardziej to była taka właśnie chwilowa hossa i bańka, e, po której już za bardzo nic nie zostanie z rynku krypto.
Mhm.
I tak naprawdę to, co się wydarzyło podczas kowida, utwierdziło mnie w przekonaniu, że już nie ma odwrotu od, e, naprawdę dużego rozwoju tego rynku i że on przetrwa nawet najgorsze czasy. E, po tym, co się stało, po tym jak mieliśmy to V-recovery bardzo szybkie po krachu covidowym, tak naprawdę wtedy zdałem sobie sprawę, że to zostanie z nami na bardzo długo. E, no i chciałem tak naprawdę uczestniczyć w tym rynku nie tylko jako bierny obserwator albo ktoś, kto wprowadza na, na ten rynek liquidity i później je wyjmuje, e, tylko chciałem go po prostu też zacząć współtworzyć, żeby też rozumieć go dużo lepiej, jakby tak zakulisowo.
No i tak naprawdę to były pierwsze motywacje, a oprócz tego sam widziałem, że na tym rynku bardzo wielu rozwiązań brakuje. Wielu moich znajomych, którzy byli innymi founderami innych projektów, też jakby z nimi rozmawiałem i rozmawiając z nimi widziałem, że jest dużo bardzo braków i elementów, które trzeba jakoś e, e, tak naprawdę e, doprowadzić do stanu faktycznego, żeby te, ta branża mogła się rozwijać, żeby ta adopcja, ta legendarna adopcja e, tam miliarda <laughs> userów w końcu przyszła.
Mhm.
No i tak naprawdę to był taki punkt odniesienia, jeśli chodzi o moje rozkminy związane z tym, żeby na ten rynek wejść nie tylko w roli inwestora czy tam liquidity providera, ale też w roli e, buildera.
Mhm. A jeżeli chodzi o wejście w tym roku E T F-ów, czy to jeszcze bardziej utwierdziło Cię faktycznie w tym, że ten rynek no nie ma odwrotu już od Bitcoina, wiesz, nie ma odwrotu od kryptowalut, to już faktycznie no nie zniknie od nas, nie? Nie wiem, jak patrzyłeś na to, czy w ogóle to też potwierdziło Ci jakieś, czy to już nie, potw- nie potrzebowałeś potwierdzenia, nie?
Tak. Nie, w sensie to <laughs> tak, jakby w tej chwili e, jeszcze rok temu był ten dylemat, czy Wall Street będzie z nami walczyło, czy nie. Mhm. W tej chwili już tego dylematu nie ma, bo tak naprawdę to jest już wspólny interes.
Tak.
<laughs> E, więc w tym, w tym względzie na pewno jeszcze bardziej to utwierdza. Szczerze mówiąc, mnie to jakoś bardziej nie utwierdza w tym samym przekonaniu, ale po prostu to jest kolejny taki, wiesz, indykator, który wskazuje, że idziemy właśnie w tym kierunku, w którym wszystko to zmierza, czyli po prostu pełnej tokeniz- tokenizacji wszystkiego, co jest na świecie, też wykorzystywania blockchaina do tego. Oczywiście z tym się zwiąże wiele, wiele innych ryzyk związanych z C B D C i tak dalej, ale wydaje mi się, że kierunek jest wzrostowy bardzo w long termie.
Dobra, i mówiłeś, że e, chciałeś być po tej drugiej stronie jako builder i czym tak naprawdę Cookie trzy się zajmuje? Dla tych, którzy nie znają projektu, powiedz w paru zdaniach właśnie, co wy tworzycie.
Jasne. E, to tak, zaczęło się, może zacznę od tego, od czego się zaczęło i, i <laughs> jak to się toczy teraz.
Mhm. Okej.
<laughs> e, troszeczkę, mhm.
Czyli idea była inna na początku.
aczkolwiek nie nazwałbym to jakimś pivotem, ale zaczęliśmy od tego, żeby dostarczać dane o użytkownikach, czyli żeby mhm. biznesy w krypto w końcu zrozumiały swoich użytkowników. Mhm. Bo to był taki trochę paradoks e, rynku, na którym z jednej strony mamy e, transparentne blockchainy, w których wszystko jest, jesteś w stanie wyczytać. Nie dość, że to, co robi twój user i co jeszcze on robi na innych platformach, e, dAppsach, z którymi interkonektuje się, to jeszcze możesz sprawdzić, co robił przez ostatni rok, bo wszystko widać w historii. Więc jakby jest to zupełne odwrócenie, e, jeśli chodzi o zrozumienie użytkownika i sposób pozyskiwania informacji o tym użytkowniku versus to, co jest w Web dwa teraz w tym świecie off-chainowym. E, a paradoks polegał na tym, że mimo mając t- takie duże możliwości technologiczne, e, nie było rozwiązań, które by właśnie dostarczały te informacje o użytkownikach, żeby firmy, które dla nich świadczą jakieś usługi, budują jakieś consumer apps, były w stanie spersonalizować to, co robią, były w stanie e, jakby przystosować swoje komunikaty do konkretnych person i grup userów, którzy skorzystają z tych rozwiązań. No i tak naprawdę to była taka e, pierwsza e, tak, idea i punkt zaczepienia, jeśli chodzi o to, co chcielibyśmy dostarczać jako wartość.
Idea.
No i później to się oczywiście rozwinęło na masę różnych podproduktów, feature'ów, e, platform. W tej chwili, tak żeby e, w kilku zdaniach wytłumaczyć, co robimy.
Mhm. I co już, i co już działa, jakby co jest stworzone, nie?
Tak, tak, tak. E, no to pierwsza platforma to jest Cookie trzy Analytics mhm. i to jest coś, co możecie sobie porównać do tego, czym jest w Web dwa Google Analytics. Mhm. Czyli jest to skrypt, plugin analityczny, który da się podpiąć i zintegrować do platformy. Mhm. Jeśli jakaś firma ma jakąś platformę, czy jest to Uniswap, czy jest to OneInch, czy jest to jakakolwiek gra Web trzy, mogą sobie podpiąć nasz Analytics plugin e, do swojej platformy i dzięki temu zrozumieć, skąd przychodzą ich userzy i też zrozumieć ich zachowania. Dzięki czemu są w stanie przykładowo zobaczyć, jaki jest R O I, czyli ile wydając na konkretne działania marketingowe, ile tak naprawdę im to koniec końców przychodzi, e, przynosi przychodów. I mogą sprawdzić, czy jest to, e, krótko mówiąc, opłacalne, czy nie. Dzięki czemu mogą też zoptymalizować te wydatki, bo wiedzą, że wydając tutaj dziesięć tysięcy dolarów, a wydając tam dziesięć tysięcy dolarów, e, jakby wynik tego końcowy jest zupełnie inny i wiedzą w końcu, co im się najbardziej opłaca i skąd ci quality userzy przychodzą, mhm.
Opłaci mi się to bardziej.
którzy później zostawiają tam liquidity, zostawiają tam jakiś revenue stream. E,
I rozumiem, że, <clears throat> że to już działa, jest wpięte w jakiejś aplikacji.
tak, w tej chwili jest e, ponad dwieście aplikacji DApps w szerokim rozumieniu, które już zintegrowały nas. Kilkadziesiąt firm, które są już płatnymi e, klientami naszej platformy. I to jest taki główny core'owy feature.
Okej.
Jeśli chodzi o inne, również mamy coś takiego jak AirDrop Shield e, i to jest jeden z naszych nowszych feature'ów, w którym udostępniamy możliwość detek- detekcji e, Sybili i ogólnie botów, które są też zdefiniowane przez konkretną platformę, przez konkretną firmę.
Mhm.
I to się bardzo przydaje właśnie w kampaniach airdropowych, mhm.
Okej.
airdrop hunterów, mhm. botów. Pozdrawiam wszystkich airdrop hunterów i wszystkich botów.
Jest ich tutaj dużo, dużo ogląda ten kanał. Ja sam swego czasu działałem tym mocniej, nagrywałem dużo filmów o tym.
<laughs> Tak.
Przestałem, bo już nie mam czasu, żeby siedzieć, już klikać, chodzić po tych sagach wszystkich i tak dalej. Za dużo tego jest.
Tak. Ale nawet, nawet ostatnie podejście, to co zrobił Layer Zero e, z ich self-reportingiem Sybili, jest bardzo ciekawym podejściem, no bo oni jakby przyznają się, że na pewno Sybile huntowały na airdropa Layer Zero, ale dają incentywy, żeby ich zgłaszać.
Mhm. Mhm. Tak. Mhm. Tak. Mhm. Mhm.
Więc my mamy system, żeby taki Layer Zero sobie wyklikał tak naprawdę konkretne warunki i e, zekskludował, przefiltrował tam bazy milionów walletów, które interaktowały z konkretnymi protokołami, e, blockchainami, ekosystemami, dzięki czemu mogą jakby odsiać tych złych, złych bad actors mhm.
Okej.
od tych quality userów, których chcą wynagradzać później airdropem.
Czyli to jest jakby produkt dla firm, tak? To nie jest raczej dla zwykłego użytkownika, bo jemu to nie jest potrzebne do niczego.
Tak, tak, tak. Tak. Tak, dokładnie. Cookie trzy Analytics jest e, bezpośrednio związany z modelem B dwa B, w którym mhm. właśnie naszymi klientami są biznesy. No i tak naprawdę tam mamy jeszcze wiele innych feature'ów, może już nie będę wchodził w szczegóły, a <laughs> tak, ale jest to bardzo rozbudowany produkt, mimo że jest to na razie wersja beta.
Doczytacie sobie. Mhm.
Więc e, jeszcze pełnej wersji tak naprawdę nie wylaunchowaliśmy, którą mamy w planach. E, no i tak naprawdę to, co my robimy, to są, to są gigantyczne ilości, terabajty danych, które przetwarzamy z dwudziestu chainów, z off-chaina, z sociali, więc e, my mamy o tyle komfortową sytuację, tak jak na wczorajszym panelu mówiłem tutaj na N B X-ie, że e, z każdą nową iteracją modeli, czy to z OpenAI, czy to z Google'a, czy to e, z Groka, z Twittera, czy to z jakichś innych e, lam, jesteśmy w stanie jakby mieć tą przewagę konkurencyjną, że wykorzystujemy dane, których mało kto posiada.
Mhm. Mhm. Mhm.
One są bardzo unikalne, dzięki czemu feedując, czyli karmiąc te modele A I-owe tymi danymi, e, ten wynik będzie zawsze najbardziej precyzyjny. Dzięki czemu jakby takim ultimate goalem e, naszej firmy, jeśli chodzi o analitykę, jest to, żeby firma, przychodząc do nas, e, ona nie tylko mogła sobie sprawdzić jakieś wykresy, przeanalizować, poprosić trzech swoich analityków i marketerów, żeby spojrzeli na to trzy razy w tygodniu i przeanalizowali i później podjęli jakieś wnioski, tylko żeby zautomatyzować cały proces, żeby to model A I im powiedział, co działa, co nie działa i gdzie powinni przenieść konkretne wydatki, żeby osiągnąć konkretne cele.
Mhm. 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 Jasne.
Czyli tak naprawdę my sobie to tak e, wizjonujemy jako naszą taką e, końcową wizję, że firma integruje się z nami, my dostarczamy jej nie tylko analitykę, ale już gotowe rekomendacje, pytając się o ich cele.
Okej.
Czyli jeśli mi mówisz, ok, masz e, projekt, który chce wypuścić token za sześć miesięcy, to my jesteśmy Ci w stanie przygotować całą strategię pod to na podstawie danych o Twoich obecnych userach, na temat userów innych Twoich konkurentów, bo też wiemy, jakie wallety stamtąd korzystają.
Mhm. Mhm.
Możemy Ci e, zarekomendować, na jakim chainie powinieneś to zrobić, kiedy to powinieneś zrobić, e, jak, tak, jak powinieneś ich incentywizować, e, bo wiemy, że z konkretnych rozwiązań oni na blockchainie i na dwudziestu innych korzystają, więc jakby to jest taka wizja, której jesteśmy bardzo podekscytowani, żeby ją dostarczyć.
Takiego gotowca przygotować. Mhm. Mhm.
I to jest pierwsza platforma.
Okej. <laughs> Nie, no to brzmi mega naprawdę faktycznie. A jeżeli chodzi o takiego zwykłego użytkownika, czy on może czegoś poszukać u Was, jakichś rozwiązań na ten moment albo w przyszłości, które zwykłego usera będą gdzieś tam no, polepszały, nie wiem, jego, jego trading, jego poruszanie się po świecie krypto, czy Wy raczej właśnie skupiacie się na tym B dwa B rynku?
Obecnie na B dwa B, ale, i tu jest takie duże ale, bo właśnie tutaj jest taki punkt kulminacyjny, jeśli chodzi o historię naszej firmy, ponieważ zawiązaliśmy właśnie strategiczne partnerstwo z Cookie DAO, które będzie jakby przyniosło sam pomysł e, zemitowania tokenu i my ten token będziemy e, wprowadzać jako e, utility, czyli będziemy da- nadawać mu jakąś wartość poprzez wykorzystywanie go w naszym ekosystemie.
Mhm. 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 Mhm.
I tutaj jest bardzo ciekawy case, ponieważ druga nasza platforma, e, Cookie trzy Affiliate, e, to jest taki zdecentralizowany protokół do matchmakingu między K O L-sami, influencerami, a projektami. Taki insight, e, nie wiem, czy wszyscy sobie zdają sprawę, ale w tej chwili praktycznie każdy projekt, który wychodzi na rynku, ma rundę K O L.
Tak.
Nawet jeśli o niej nie mówi, to ją ma.
Czyli dla kryptoinfluencerów to jest takie nowe hasło na, podczas tej hossy, bo wtedy kiedyś nie było czegoś takiego.
Tak. K O L, tak, K O L to jest skrót Key Opinion Leader, Czyli po prostu liderzy opinii, którzy są e, obserwowani przez inne osoby, które później na przykład mogą kupić ten token, więc jakby oni, dając swoją ekspozycję na, swój, na swoją społeczność, też przynoszą wartość danemu projektowi. No i oni te projekty zazwyczaj po prostu na jakichś tam bardziej atrakcyjnych warunkach niż same V C-ki, niż samych inwestorów instytucjonalnych onboardują na rundy. I my chcemy być takim właśnie pośrednikiem, który zautomatyzuje cały ten proces i go bardzo uefektywni. Ale kończąc, jakby odnosząc się do twojego pytania, what's in, what's in it for me jako usera tego indywidualnego, to jest to to właśnie, że my przez tą platformę będziemy dostarczać e, bardzo e, mocne utility, jeśli chodzi o ten token Cookie DAO, ponieważ my, pobierając prowizję z każdej takiej rundy, jako benchmark podam, że mniej więcej jeśli teraz chodzi na rynku, to są to między pięć a czasami nawet dwadzieścia pięć procent e, success fee tego ci konektorzy mają, którzy łączą te projekty z e, tymi różnymi influencerami.
Tak, tak. Okej.
U nas to będzie, przyjmijmy, że około dziesięć procent i to success fee jest pobierane w tokenach tych projektów.
Mhm.
Więc przyjmijmy sobie, że w tej chwili też może tak e, zdradzając, dając alfę, mhm. około dziesięć, dziesięć projektów będzie w pierwszym, pierwszej grupie projektów, które mhm. właśnie będą wylistowane na naszym marketplace dla tych K O L-sów i oni będą mogli brać w tym udział w ich rundach. Więc tak, i właśnie to jest <laughs> kluczowe pytanie, co się z nimi dzieje.
I co z tymi dziesięcioma procentami się dzieje? Okej.
Część oczywiście leci do firmy na maintenance, na development, na rozwój, ale znaczna część, przynajmniej połowa, będzie redystrybuowana do community, czyli do stakerów tokenu, którzy będą mieli tak naprawdę ekspozycję na e, multi-airdropy, multi-chainowe, agnostyczne do sektora, czyli to nie będzie tylko skupione na, e, na jednym ekosystemie, tak jak zazwyczaj to bywa, czyli jest tam L dwa i ona tylko dla dAppsów, które tam dostaniesz, jak, jak tam Blasta sobie stakeujesz czy mhm.
Okej. Tak.
cokolwiek, to dostajesz e, z ich ekosystemu airdropy.
Tak.
No to my, jesteśmy, my będziemy właśnie, nie wiem, czy jedynym, ale na pewno jednym z pierwszych takim e, chain agnostycznym e, modelu projektów, gdzie ty, stakując token i angażując się w community, będziesz w stanie uzyskiwać airdropy mhm. i tokeny innych projektów, niezależnie od sektoru ich, czy to będzie DeFi, gaming, czy to też to będzie Bitcoin, czy to będzie na Solanie, bo tak naprawdę to już jest niezależne od tego.
Tak.
Więc
Czyli stake'uję Cookie trzy i dostaję w ramach takiego airdropu właśnie tokeny tych projektów, które będą przechodziły na tą platformę i korzystały z tych K O L-sów.
tak, stakeujesz tokeny Cookie i wtedy my dostarczamy tą wartość, którą pobraliśmy od tych projektów.
Tak w skrócie powiedzmy. Tak, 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 tak.
Więc tak naprawdę to jest pierwszy raz w historii, kiedy użytkownik indywidualny jest w stanie pozyskać przez takie proxy ekspozycję na te rundy K O L, mhm. do których nikt normalnie nie ma wstępu z ulicy tak zwanej.
Tak, tak, tak.
Więc jakby tutaj my to bardzo decentralizujemy mhm. i otwieramy to właśnie na społeczność, która będzie miała, mogła sobie traktować ten token jako swego rodzaju indeks na nowe projekty, które wychodzą.
Mhm.
I co jest, myślę, że bardzo ciekawe w naszym podejściu, jest to, i w ogóle w tym całym modelu, który e, został wymyślony, jest to, że Im większa runda K O L, tym większe nasze fee. Ale tym, tym też większy hype, bo tym więcej K O L-sów tak.
Okej.
zostało zonboardowanych. Mhm. Więc e, ekspozycja będzie największa na najbardziej hypowane projekty, mhm. krótko mówiąc.
Okej. No to tematów jest naprawdę mega dużo. Ja nie chcę tego filmu też dla Was jakoś tutaj przyciągać, bo, bo będę o Cookie gdzieś jeszcze na pewno wspominał u siebie na kanale. Więc tak naprawdę, jeżeli chcecie się dowiedzieć więcej, wbijajcie na stronę internetową, wbijajcie na Twittera, tam te wszystkie informacje znajdziecie. A na koniec, e, może alfa, może nie alfa, jeżeli chodzi o te Cookie DAO, czy oni już mają jakiś termin plus minus, kiedy ten token ich będzie launchowany? Czy, czy nie możesz o te...
Robi, robimy wszystko, żeby, żeby udało się to zrobić do końca Q dwa tego roku.
Do końca Q dwa. No to nie zostało już zbyt wiele czasu, półtora miesiąca niecałe, także e, trzymajmy kciuki, żeby, żeby tak faktycznie się wydarzyło. Dzięki bardzo, Filip, za dzisiejszą rozmowę.
Dzięki wielkie.
Mam nadzieję, że jeszcze się spotkamy. Jak nie na żywo, to online'owo. Wbijajcie na konferencję, bo właśnie takie informacje możecie dostać tutaj od foundera z pierwszej ręki. Dzięki bardzo i na razie.
Dzięki wielkie.
Cześć.
Trzymajcie się.